Słuchajcie, na odcinku jeszcze zapomniałem powiedzieć wam o jednym wyzwaniu. Jest to zalicz likwidację gracza z karabinu szturmowego strzelby lub karabinu snajperskiego. Te przedmioty wy, wy widzicie właśnie na ekranie. I przed odcinkiem chciałbym jeszcze was zaprosić do wpisania mojego kodu w sklepie KrychaKod. Będę wam bardzo wdzięczny, jeżeli będziecie używać e, i kupować przedmioty w sklepie Fortnite z tym oto kodem. Dziękuję i zapraszam was do odcinka. Pierwszym wyzwaniem jest złap przedmiot na wędkę w różnych lokacjach ze znakiem zakaza, zakazu łowienia ryb. Pierwszą taką miejscem na mapie jest oto tu miejsce obok siorbanych, nasiorbane szuwary. Tutaj sobie będziecie mogli złowić pierwszy znak. Tym znakiem jest znak zaraz obok kolejnego znaku w tym oto miejscu. Ostatnim trzecim znakiem jest znak obok zaraz tego, przy tym miejscu, przy tym tutaj wodospadzie, jakby tego, co daje kewa. Wyzwanie nam mówi, żebyśmy zjedli jabłko, grzyba lub siorbo grzyba, a zaraz obok tego wyzwania z łowieniem ryb mamy kilka tutaj siorbo grzybów. Jeden, drugi i ostatni trzeci. Jest oczywiście więcej tych miejsc. No ale tutaj takie najłatwiejsze, że możecie sobie zrobić dwa wyzwania od razu. Kolejne wyzwanie każe nam przeszukać lamę lub rzadką skrzynię. Lama wygląda w ten oto sposób, a rzadka skrzynia wygląda w ten oto sposób, którą wyświetla się na ekranie. Kolejnym wyzwaniem na naszej liście jest złap rybę w zalewie za kajaków, zalewie zastoju lub sadawcze z płaszczakami. E, musimy zrobić, złowić trzy rybki. Najprościej myślę, że tu jest kilka dziesiąt wędek. Tutaj mamy taką zalew kajaków, tutaj takie małe jeziorko i mamy kilka tutaj tych łowisk do złowienia, więc myślę, że będzie proste zadanie do wykonania. Kolejne wyzwanie mówi, że, mówi nam, żebyśmy odwiedzili samotny leżak, stację radiową i kino pod gołym niebem. Samotny leżak znajdziemy w tym oto miejscu, zaraz obok paskudnej przystani. Stację radiową znajdziemy w tym oto miejscu obok skalistych skał. A kino pod gołym niebem znajdziemy tutaj, w tym oto miejscu, obok farmy, fu farmy Furii.
Następnym wyzwaniem jest wyzwanie, które mówi nam, żebyśmy zniszczyli teleskop, telewizor i słup telefoniczny. Jeden teleskop mamy w tym oto miejscu, na tej wysepce o, obok przyjemnego parku. W każdym domku na tej mapie pierwszym domkiem, najbliższym, żeby najłatwiej zna- zrobić to zadanie, jest domek ten, tutaj gdzie są te pięć domków e, obok tej wysepki. A nasz słup telefoniczny zajdziemy od razu po wyjściu z tego domku. Jest, on wygląda w następujący sposób. Wyzwanie jest przeszukaj krasnala ukrytego pomiędzy torem wyścigowym, grządką kapusty i znakiem farmy. Ten krasnal powinien być w tym zaznaczonym miejscu na mapie, w tym, gdzie widzicie właśnie teraz. Zadanie nam mówi, żebyśmy zaznaczyli na szczytach góry H siedem, F osiem i góry K. Góra H siedem jest w tym miejscu. Szczyt jej znajduje się w tym miejscu, gdzie właśnie widzicie mnie na mapie. A góra F osiem jest zaraz obok. Jest to ta góra. Jest to ta widoczna góra teraz na ekranie. A góra F osiem jest tam, tam, tą mapą, którą wskazuję właśnie wskaźnikiem, celownikiem e, na mapie. Jest to ta góra. Jeszcze pokażę tutaj na mapie. Mamy osiem, mamy F. Mamy tutaj jej czubek. Tutaj.